Witam was bardzo serdecznie, ja jestem Fikusek, a dzisiaj postanowiłem, że poproszę jednego z pro playerów na arenie międzynarodowej o coaching. Osoba ta ma dosyć dużo godzin, bo chyba dziesięć tysięcy godzin. A teraz co? Miłego oglądania, oczywiście zapraszam do subskrypcji, a także wbijcie w opis, bo właśnie tam będziecie mieć linka do tego pro playera z Polski.
No, zbierak. Lutnię ona ma nawet, taką, takiego wieloryba, ja ci pokażę to. Dobra, jak się, jak się połączysz, to zobacz jaki...
Komuś może się podobać.
Patrz jaki jest full styl do tej łyby. Patrz jaką mam gitarę.
Kurde, chyba pałę. <laughs> Nie no.
Patrz, i patrz na tą łybę z tyłu biedną.
<laughs> Widziałem wcześniej. Dobra, się stąd ulatniam, bo tu jeszcze copyright będą problemy.
Ale wiesz, że ona... Wiesz, że ona ma jakiś... Boże.
Ty, mam pomysł już na odcinek. Gram z typem dwa tysiące godzin.
Kupuj ratowanie świata. A że dzisiejszy tytuł.
<laughs> No. Ja to pewnie za tydzień dopiero wstawię.
Ja. Obczaj mnie.
Kurwa jesteś. A tu ty jesteś, ty jesteś pode mną trochę.
Widzisz, jak surfuję? Na wielorybie.
Kurwa, zajebiście.
Fajne to, no nie?
Czemu my tutaj lecimy już dziesiąty raz pod rząd?
Nie, to nie jest to miejsce. No.
A może to z kuferkiem byłem? Nie wiem, flashbacki mam jakieś z tą miejscówką.
Aha. Ej, tu ktoś leci.
Nie mam shotguna. Nie jestem dobry w to. To jest bez budowania, co nie?
Tak, tak. A to dobrze?
No.
To dobrze. Ej, namiot mam.
Owszem. Mam trzy poty. Mam pięć?
Yy, wypisaj, no. Dzisiejszy odcinek będzie spokojniejszy trochę niż ten, co był wczoraj z, z Patrykiem trochę.
Kurde. Już szkoda, że tego nie nagrywałem. Bo były dymy. Kurwa mać!
No niby był, ale... I jesteś tu jeszcze, Fabi?
No, owszem.
To chodź do mnie.
Jeszcze tapłem, nie? Do góry. You know. Wiesz o co chodzi.
O nie, najgorzej. Chodź, Fabi, do środka. Y, tutaj.
Zostawcie suba.
<laughs> Zostaw suba. O, wezmę sobie pistolecik.
I łapkę też.
Chodź, Fabi, tu. Otworzymy safe. No chyba, że nie będzie można.
Opening dla widzów. To jest...
Ej, nie gadaj, że ten safe i się nie da otwierać?
O wygnoju.
Co jest do... Co to jest do cholery? Jak długo nie grałeś w Fortnite'a? Wersja ja. <laughs>
Ej, ale ty masz dwa tysiące godzin, się umówiliśmy przecież. Musisz mnie coachować.
Znaczy, no tak, ale długo, długo nie było, no nie?
<laughs> No. To emeryt.
W sensie i wiesz, o, Johnny'ego Wicka mamy. Zlecenie na Johnny'ego.
Chyba Silverhanda.
Ty, granatnik.
Rzutnia jaj. Zgówniane, ja w tym grałem.
Wyrzutnia jajec.
Mogę ci to dać, jak chcesz.
Żyjemy dla jajec i dla ciągłej Boruty.
Ej, jakiego youtubera dzisiaj zwyzywasz?
Ekipa je...
Taro to nie twoja liga N B A.
Co Gabi?
A wsady mam lepsze jak LeBron James.
Nie no.
A ty, i, i w ogóle wiesz o, o tym, że ja słuchałem najnowszej piosenki Teamu X osiem?
Też.
I fajna.
Nie wiem. Jak siedem, tylko trochę inna. Wydaje mi się, że więcej autotune.
Moim zdaniem fajna. Moim zdaniem fajna piosenka. Siadła.
Nie, nie jestem fanem.
Szczerze.
Szczerze.
No ja też. <laughs> Nie, nie żeby...
Ale mówisz, że fajna.
No fajna, ale ja nie fan.
No, no.
Dobra, chodź, do, chodź na lepki idziemy.
Ile razy obejrzałeś? W sensie przesłuchałeś. Auto tu jedzie.
Raz. No wiem, ale w dupie ich mieć.
A no to ja też. Ja też tak mam wtedy.
Oni w ogóle idą... Nie wiem, czy widzisz, że co oni są głupi, ale jadą dalej od strefy. Ale mniejsza z nimi.
Lubię. Może lubią. Ej, tu ktoś biegnie.
Co? To człowiek. O, dostał.
Leon też.
Dobra, dawaj, biegniemy. Robimy podjazd.
W domu są już.
A to oni...
Kurwa, masz, wali domy. Ja nie wiem z czego.
Dobra, czekaj, bo on ucieka. On jest obstrańcem.
Na dole jest pod tobą!
Zabiłem go. Pokonałem pajaca.
Drugi też.
Fabi. Ty, oni koronę mieli. Oni wygrali mecz poprzednio.
Kurwa. Nie wiem co to da.
Kur. Yy, no teraz my się...
Ej, chodź do mnie.
No teraz problem jest w tym, że my się po prostu świecić będziemy. Fabi, wiesz o co chodzi?
No teraz tak.
Będziemy się świecić jak głupi. Nie wiem, czy widzisz już u nas na lewo, u góry. I w ogóle patrz na swoją postać. Nie wiem, czy ty też się tak świecisz na żółto.
Ta, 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 ta.
No świecisz się.
Jeszcze świecę, no.
I oni, nie wiem nawet, czy nie będą nas widzieć na minimapie teraz wszyscy.
To jest granat uderzeniowy, ale go nie biorę. Ja tu już skrzynia gdzieś jest. Dobra, pierwszy teamfight ugrany. Pierwszy pasza runda nasza.
Dobrze poszło. Jarek Pasza, runda nasza. Ej, dawaj, bo strefa jest, to może weźmiemy jakiś pojazd i jedziemy, co?
Jasno.
Tylko dzisiaj już nie będziemy mieć najlepszego kierowcy Patryka.
Kurde. Ja nie umiem jeździć w tej grze autem. Mogę wyskoczyć stąd?
Ja umiem.
Nie da się. Da się. Za pięćdziesiątym razem udało mi się wyskoczyć.
Dobra, chodź, Fabi. Wziąłem takie. Fajne.
Jak rakieta wygląda.
Dobra, lecimy. Królewska impreza. Następna stacja. Patrz, kto, kogo mamy. Co poleciał?
Kurde, jakoś...
O, mało paliwa, co?
Kuźwa, ktoś musi o tym jechać.
Dobra, to ja jadę jednak do strefy. Co jest nie tak z tą muzyką? Beatbox.
Nie wiem, czy dojedziemy w ogóle. Ile my mamy procent?
E, Właśnie malutko.
Gdzie to pisze w ogóle? Czy ja nie mogę zobaczyć?
Czy ty nie możesz jako nie pasażer. Właśnie jest mało, ale jest dobrze, bo jesteśmy w mieście, a więc weźmiemy to co... O kurde! To jednak nie weźmiemy. Weźmiemy tą, tego tira, dawaj. Tiry zawsze mają więcej... Ty!
Kurde, stary.
Kurde, najgorzej.
Ale klepa. Optimus Prime versus Enemy. Ale wprują do nas w ogóle.
Przeżyliśmy. Nie wiem, spoceńcy są.
Remis z bazuki wale.
To niezła bazuka.
<laughs> Nie wiem, czemu bazuka powiedziałem, dobra. O, August. Nie chcę mi się go brać.
Dobra. Dobrze nam poszło, co?
No jakoś się wykaraskaraliśmy, czy jak to się tam...
Dobrze.
Ja nie jestem z Polski, jak coś.
Y, tak.
Nie wiem, ktoś pytał.
No, wcale. Dobra, porzućmy samochód, no bo nie ma już sensu, no nie?
Owszem.
Ale ja mam inny pomysł, bo już właśnie widzę tutaj rzecz, z której na pewno skorzystamy zaraz. Tylko zlutuj, zlutujmy ten domek.
Czyli czołg? Kurwa mać.
Na zdrowie?
Dzięki.
Ja już tyle mam mm, pomysłów na montaż, jaki możesz zrobić z tymi różnymi rzeczami, co już się stały.
Ja właśnie nie wiem, co mam robić, nie? Z tym montażem.
W trakcie tego kichnięcia na przykład mógłby być taki ear rape, no nie?
Jaki... Aha, co? Czekaj. Co to znaczy?
No, czyli po prostu taki bass boosted bardziej.
Ty kurwa, bez kitu, ja kiedyś to ten... Słuchałem se z kimś. Z ziomkiem. Słuchaliśmy czegoś takiego dla fanu, nie? Ale zapomniałem, jak to się nazywa. E, tu chyba był przeciwnik, mi się wydaje.
Złoty ten. Wezmę go.
Wiesz, śmiało.
Ej, dobra, Fabi, to co? Y, Lecimy dalej do strefy?
Jasna sprawa.
Dobra, to widzisz mniej więcej, gdzie jest strefa?
Nie?
No widzisz tą na minimapie strzałkę. Znaczy taką linię.
No owszem.
To patrz, tu jest ta. O właśnie, to się wystrzel.
Jak się tym wystrzela?
Y, Prawy, prawy trzymasz. Trzymaj prawy i się strzelaj teraz. O kurde, Fabi.
Ale lecę. Ale gówno.
Trochę wyżej. Patrz, pa, patrz Fabi na mnie teraz.
Gdzie ty kurwa jesteś?
No.
No chuj w dupę.
O kurde, s- ty, czołg. <laughs>
O kurde.
To już jest lipa.
Może z zabiłem tego typa, co jest tam w środku.
Ty, ale nie uwierzysz, co się stało. Chłop wyszedł z czołgu i zaczął mnie strzelać iks de.
A ty nie żyjesz, ta?
Nie no, żyje.
Dobra.
Ale on, nie wiem, zrobił największe głupstwo, moim zdaniem. Przecież mógł strzelić we mnie jedną rakietą.
Nie wiem.
Imo.
Może się podjarał. Nie wiem, jesteśmy tak w kanapce między tym czołgiem, nie? O, już dostałem za Kewika.
Ja też. Ale czekaj, wiesz co ja mam? Ja mam R P G. Więc ja cię spróbuję uratować.
W miarę.
Nie wiem, co oni grają, ale... Raz mnie ktoś z A W P chyba strzelił.
Gdzie ty je? Ty tutaj jesteś, ale jajca.
A raz mnie ktoś z A W P chyba strzelił.
I ty jaką masz y, A W P-kę?
Niebieską.
Weź sobie tą y, potkę raz. I druga sprawa, weź sobie fioletową A W P.
Dla mało. Ale nie jestem dobrym snajperem w tej grze.
Mhm. Ale ogólnie jesteś, więc dawaj.
Może nie w tej grze. Ej.
Co? A.
Nie wiem, czy miałeś fulla, ale... Nie.
Nie, siedemdziesiąt mam. Dobra, dawaj do strefy lecimy. W sam raz mamy blisko.
Ale jasno się nagle stało.
Ty, dawaj, ty, dawaj busem bojowym.
Co on daje?
Nie wiem, on ma karabin na pewno w środku wieżyczkę.
A tak ktoś kurde jest.
Pierdolisz.
No tu.
Ty. To on ma za skina jakiegoś, kurde.
Nie mam zielonego pojęcia.
Ty, góra. Dobra, nice, Fabi.
No jest. Choć wylew trochę był. Z mojej strony.
Troszkę. Mojej też.
Tutaj mega wolny karabin miałem.
Kurde, jaki rozwalony jest ten bus.
Kurwa, nie chcę jechać.
Czekaj.
<laughs> Te nasze skiny.
Kurde, plecy jeszcze się dzieje. A weź. Ci przeciwnicy prędzej umierają, ale z beki, aniżeli od naszych obrażeń.
<laughs> No. Jak się patrzy na nasze twarze, to mam to samo w głowie, nie?
Dawaj, Fabi. Jesteś? Jesteś. Y, kontrolem dawaj tak, żeby na wieżyczce być. O właśnie. I czekaj, poszukamy...
Ale muza.
Czekaj, poszukamy tutaj.
Tego.
O kurde, zbugowałem się. Y, Poszukamy tutaj naprawnika, żeby mieć naprawiony całkowicie ten.
Nawet nie wiem, jak to byku wygląda.
Takie niebieskie, czerwone, taki... Jako mechanik będziesz wiedział. <laughs> Chyba nic, no nie?
Nie, no. Nie zauważyłem.
No to dupa, będziemy jechać.
Dziwnego.
Ej, typy! Ty, czekaj, strefa! Fabi! Szybko do auta. O kurde! Na granicy śmierci. Ty widzisz to, co ja robię? Ty, Fabi? Problemy Najmana mamy.
Kurwa też.
Ej, chłop jest... Ej, ty! Tu był chłop. Ej, tu w tych krzakach jest chłop.
Ja się z tymi strzelam.
Tu, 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 tu.
Tu, tutaj też są. Jesteś...
Ty, wybiłem go do strefy.
No to kurwa nie bije obszarowo?
Dawaj, dawaj.
I zaraz wysiadamy. Teraz wysiadamy. Co tu się dzieje?
Nie wiem, ale klepę do mnie. Kurwa, wyjebało.
Ty!
Gdzie tu leci?
Powaliłem go!
Nice.
I zabili. I jeszcze chłop z pleców, ten, ten co wybiłem go do strefy. Fabi, pomóż.
Strzelam, kurde. Lipa, leżę. Jak mnie wybombili, kurwa, no.
Nie no, to jest niemożliwe.
Jak oni żyją?
Właśnie ja nie wiem, jak oni żyją. Kurde, moja celność. szesnaście H P miał chłop. Fabi.
Hmm, sas. No bez kitu.
Ojej, zepsułem ciul.
Nie wiem, kurwa, wy się napierdalacie o osiem lat, a ja podchodzę z nawalam i już ginę od razu. dwa H P challenge miałem chyba.
Kurczę. Mogłem go, kurde, nie wiem gdzie, gdzie jest jego kole... O kurde.
Dałem w gotowości, byku.
No dawaj, w gotowości lecimy. Cały czas.
Dobra, chuj. Nagrywam dwa mecze i to zmontuję jako w jeden.
Mm.
Żeby był trochę ciekawszy.
Ej, zabili tego Spidermana.
Sassy man. Nie wiem co ja pierdolę, ale dobra. <laughs>
O nie, biorą nasz lód. Na szczęście już nie musimy na to patrzeć.
Imo mieliśmy dobry lód.
No właśnie, ale to trochę beka, że nam go musieli zabrać. Powiem ci, jakbym miał inny karabin, to bym ich rozpykał. <laughs>
No. Każdy mówi, <laughs> nie no. Bez kitu. Wina broni widzowe. Choć obstawiam, że już nikt do tego momentu nie dotarł. I obstawiam, że może nawet te, tej rozmowy nie stała.
Połączenie przy schronisku. Ej, dobra, jak coś to lecimy na schronienie, tu.
Dawaj tu.
Gdzie?
Tam gdzie jest to czerwone.
A na ten kanion?
Nie, ani razu nie byliśmy.
Kurde, to... No dawaj tam. Lecimy.
Nie, gram jakimś rewolwerem.
Ja mam jakiegoś questa, żeby złowić rybę termiczną, czyli legendarną rybę. To jest przecież niewykonalne.
Nie, złowiłem zero ryb w tej grze.
No to ja troszkę już mam złowionych ryb.
Łeba.
A nie, sorry, w tym sezonie mam tylko jedną złowioną.
Łeba.
Okej.
Hm. Też bym tak to powiedział.
Ej, czekaj, tam jest quest, żeby zniszczyć barykady w tym kanionie i przeszukać pojemniki z y, amunicją.
<clears throat> No. Dobra, wyskakuję.
Chodźmy. Ale czemu to jest tak czerwone, to ja nie wiem. Tam dużo botów będzie tych takich, co strzelają, nie wiem.
Agresywny? Może? Nie, my tutaj czasem przechodziliśmy przecież.
Może, nie wiem.
Nic nie działa.
Nie, tutaj jeszcze nie Fabi.
Nie, no, a ten sterowiec jest gdzie? A, ich jest kurwa w chuj.
On jest, on jest, on, on, ich jest dużo, no.
Dobra, to zwracam honor.
Ej, jest tu coś, patrz! Na biało są zaznaczeni.
Ty, bez kitu. Jesteś enemy.
Nie, to są nasi. Oni się klepią.
Kurwa, dawaj.
Ty, to są ziomeczki. Dawaj, dawaj, chodźmy do ziomeczków. O ty, zabrałeś mi... A.
Idź pan w chuj.
Idź pan chuj.
Nie wiem, to jest misja samobójcza, ale... Dam radę, kurwa, chuja dam.
Czekaj, ja mam questa, żeby zabić trzy, trzy boty w ciągu jednego meczu. Ty coś ty zrobił?
Tak się gra. Kurwa, o chuj!
Ej, Fabi?
Ale mi zapierdolił w ryj! Tam daj, od bota.
Ej, ej,
Ja pierdolę. Dobra, rotujesz mnie, masz kartę. To nie?
problem jest w tym... No właśnie nie, nie mam jeszcze.
Ale będziesz miał.
Zbierz kartę. Etap jeden, ukończ coś tam, coś tam. No patrz, co się dzieje. I patrz jeszcze, jaką miałem broń. No czemu nie mam tej broni? Aha, najgorzej. Nie, a on ma P M A. Powaliłem jednego.
Do, dobra, chuj z kierownicą, nie nagrywam.
Co?
<laughs> Nie nagrywam już.